Jesteśmy, a w każdym razie czujemy się potomkami Polan. Tu nasze siedziby, stąd nasz ród. No tu możemy jeszcze wiele innych wspomnień, opowieści o tym, że czujemy się właśnie Słowianami zamieszkującymi między Bugiem a Odrą, czyli w dorzeczu Wisły i Odry. Ale czy naprawdę zawsze mieszkali tu Słowianie? Czy jesteśmy naprawdę potomkami pogan? Te pytania nasunęły mi się podczas czytania książki pana profesora Andrzeja Buko "Świt państwa polskiego". Dzień dobry, panie profesorze. Mam przyjemność rozmawiać z autorem książki, panem profesorem, doktorem habilitowanym Andrzejem Buko, członkiem, korespondentem Polskiej Akademii Nauk. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu.
Panie profesorze, czy jesteśmy potomkami Polan?
A ja pana zapytam, czy istnieli Polanie?
No teraz to mnie pan zatkał. No jak to? No wszyscy wiemy, że przecież byli Polanie.
No tak, ale rzecz polega na tym, że w Wielkopolsce, utożsamianej właśnie za miejsce, gdzie byli Polanie, Polan w ogóle nie odnaleziono dotąd. I w żadnych źródłach Polanie nie występują, mówię, na ziemiach polskich.
No to skąd się ta nazwa wzięła?
Występują Goplanie tam.
A gdzie byli Polanie w takim razie?
No to jest pytanie, na które próbujemy szukać odpowiedzi. Sprawa jest skomplikowana, dlatego że uważano, wielu historyków znakomitych uważali oni, że nazwa Polanie, że się odnosi, jest młodszą po prostu nazwą Goplan, o których pisze geograf bawarski nad jeziorem Gopło, że byli Glopeani, Goplanie, tam gdzieś koło Kruszwicy, nad jeziorem Gopło.
Aha.
Pamięta pan legendę o wieży, gdzie popiela myszy zjadły, prawda, mysia wieża w Kruszwicy.
No tak, tak, oczywiście.
No i krótko mówiąc, że tam należałoby poszukiwać tej najstarszej enklawy osadniczej, gdzie byli Polanie, czyli wcześniejsi Goplanie. Rzecz polega wszakże na tym, że nie tylko nazwa Polanie w odniesieniu do Wielkopolski nie występuje nigdzie, ale nad jeziorem Gopło nie zidentyfikowano osadnictwa z IX, powiedzmy pierwszej połowy X wieku, które można byłoby odnieść do istnienia w tym rejonie jakiejś dużej wspólnoty etnokulturowej, z którą można byłoby wiązać nadzieję, że z nich właśnie my się wywodzimy dalej, jako Polanie, jako Polska i tak dalej. Polanie występują, ale w kontekście Rusi Kijowskiej wcześniej.
No ale zaraz, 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 chwileczkę. Polanie na Rusi Kijowskiej, to skąd oni się wzięli tutaj? Panie profesorze, to ja proponuję troszeczkę inaczej. To zgodnie z tym, co pan napisał w swojej książce. A cofnijmy się do samego początku. Na przykład gdzieś w okolice powiedzmy Roku zerowego, czyli wtedy, kiedy jeszcze istniało Cesarstwo Rzymskie, to kto tutaj zamieszkiwał? Bo my czasem tak patrzymy, o, Biskupin, prawda, prastary, słowiański, no ile wiem, Biskupin nie jest słowiański i w ogóle nie ma z tym nic wspólnego.
No więc jeżeli byśmy patrzyli z perspektywy odległej przeszłości, wspomniał Pan o Biskupinie, no to siłą rzeczy zamieszkiwali tu cały czas Słowianie. Poczynając od Biskupina, prawda, prasłowiańskiego grodu
Tak, no właśnie.
z epoki żelaza, aż po wczesnych Słowian, których znamy już archeologicznie, oni są do uchwycenia drogą badań archeologicznych, i potem aż do tych plemion, o których Pan wspomniał, znaczy przy okazji Polan, ale było ich tutaj więcej, w tym wiele z nich wymienianych w źródłach pisanych, które możemy zlokalizować. Na początku naszej ery powiem Panu tak, że w moim przekonaniu byli tutaj ludy staroeuropejskie i to genetycznie da się uzasadnić.
To znaczy jakie ludy? No na przykład skąd oni byli, albo z czym można by ich jakoś powiązać?
To jest sprawa złożona, bo migracje odbywały się cały czas. Można byłoby ich powiązać z jakąś wspólnotą, byśmy powiedzieli indoeuropejską, z której się potem wykształcały różne ludy, ale to było cały czas wszystko w ruchu. Nie da się powiedzieć.
No ale to byli Celtowie?
Proszę?
Celtowie byli?
Celtowie byli.
Byli.
Celtowie byli, ale to już byśmy powiedzieli ostatnie 2-3 wieki przed naszą erą, czyli czas już nam w cudzysłowie bliskie, tych już rozpoznajemy. Oni są poświadczeni również źródłowo, ale są poświadczeni również archeologicznie.
No właśnie.
Co więcej, mamy wiele odkryć na ziemiach polskich, które zawdzięczają, które no, dają nam jakąś duże znaczenie cywilizacyjne. Koło garncarskie, produkcja żelaza, monety, wie pan, to są po prostu przedmioty kultury materialnej związane z cywilizacją Celtów. Bardzo bogaty asortyment narzędzi z żelaza.
No właśnie, panie profesorze, pod Warszawą na przykład jest takie mazowieckie centrum hutnictwa, czy historyczne, prehistoryczne.
Muzeum, tak, Muzeum Hutnictwa
No właśnie, jest muzeum. No to co tam? To znaczy, to ci Celtowie odlewali to żelazo? Czy wytapiali?
No, tego typu ośrodki powstawały też z inicjatywy Celtów. Oni rozwinęli produkcję kowalską, w ogóle metalurgię na wielką skalę i potem w okresie wpływów rzymskich, mówimy o pierwszych wiekach naszej ery, to funkcjonowało z wielkim powodzeniem.
No podobno właśnie to tu wytwarzano to żelazo, które pozwoliło wytworzyć narzędzia, czy właściwie dokładnie miecze, którymi no, barbarzyńcy pokonywali Rzym.
No, tak się mówi. Tego nie udowodnimy, ale oczywiście, że tego żelaza produkowano więcej, aniżeli należało produkować na potrzeby lokalne. Tym bardziej, że oprócz Mazowieckiego mamy drugie wielkie centrum w rejonie Gór Świętokrzyskich, u podnóża Gór Świętokrzyskich, tam gdzie Słupia Nowa, tam gdzie Słupia Nowa.
A no właśnie. Ale panie profesorze, ale równocześnie wiadomo, że gdzieś około III wieku przez nasze ziemię przetoczyli się, <laughs> można powiedzieć, Goci, którzy gdzieś według Kasjodora i Jordanesa, czyli historyków właśnie gockich i rzymskich, gdzieś przybyli z Gotlandii, no nie wiadomo, gdzie była ta Gotlandia, gdzieś przez Bory Tucholskie, gdzie zostawili swoje kamienne kręgi, przeszli w okolice Hrubieszowa, gdzie z kolei założyli no, wiele, wiele osad i to takich, gdzie rzemiosło kwitło, a potem gdzieś sobie poszli na wschód i zniknęli.
Na południowy wschód, nad Morze Czarne. Rzecz polega na tym, że po Celtach, o których wspominaliśmy, którzy byli w ostatnich wiekach przed naszą erą, miejsce ich zajęli, Celtowie potem cofnęli się, powiedzmy, na południe, ale miejsce ich zajęli Wandalowie, mówimy o zachodnich ziemiach polskich, a Goci, o których pan wspomina, tutaj od Wisły byśmy powiedzieli Mazowsze i dalej, tak jak pan mówi, w kierunku Małopolski południowo-wschodniej, rejonu Hrubieszowa i dalej na południowy wschód w kierunku Morza Czarnego.
O! Tak?
To był obszar jak gdyby podzielony na te dwie strefy. Jeżeli byśmy teraz przyjęli tezy części naszych kolegów, którzy uważają, że te migracje właśnie obcych plemion germańskich, bo i Wandalowie, i Goci były to plemiona germańskie, odgrywały tutaj podstawową rolę, to byśmy mieli obszar Polski podzielony na dwie części. Mniej więcej na zachód od Wisły to byliby Wandalowie, nazywani też strażnikami szlaku bursztynowego. Jak pan wie, jest to czas wielkiego eksportu bursztynu z nadmorza Bałtyckiego Sambii, tak zwanym szlakiem bursztynowym, którego jednym z centrum był Kalisz.
A.
Powiada się, że Ptolemeuszowa Kalisja na bursztynowym szlaku to dzisiejszy Kalisz. I dalej w kierunku Wrocławia, gdzie olbrzymi depozyt również został bursztynu, ponad 400 kg znaleziony. I dalej tam gdzieś w kierunku Wiednia, Akwilei do Rzymu. Czyli mamy wielkie drogi handlowe związane z handlem bursztynem tutaj i Wandalowie byliby na tym szlaku bursztynowym takim dominującym ludem, który się tutaj osiedlił. No a na wschód od nich wspomniani przez pana Goci, którzy w pierwszym wieku naszej ery najpierw wylądowali gdzieś w rejonie tutaj Zatoki Gdańskiej, Tam są też te kurhany, o których pan wspominał, w rejonie Borów Tucholskich, w rejonie Wejherowa i tak dalej. I potem przemieszczali się poprzez Mazowsze na dół. Taka byłaby sytuacja, byśmy powiedzieli, w pierwszych trzech wiekach naszej ery. Ale wracając do koncepcji tej poprzedniej, starszej, no to powiada się, że ci mogli być, ale i tak główną rolę odgrywali tutaj Prasłowianie, kojarzeni z kulturą przeworską. Kultura przeworska, zdaniem części badaczy, jest to taka miejscowa, byśmy powiedzieli o tej tradycji sięgającej gdzieś tam aż epoki żelaza czy brązu i te ludy przekształcały się drogą ewolucji, ale trwały w tym miejscu. Albo druga koncepcja to jest ta, że były tutaj w tym czasie ludy germańskie, czyli Wandalowie i Goci, którzy w pierwszych wiekach naszej ery na tym terytorium próbowali również swoją domenę jakoś ustanowić. To jest sytuacja pierwsza.
Ale czytałem również, że na teren Polski w okolicach VII wieku, czyli sporo później, wkroczyli Awarowie, a wraz z nimi Słowianie. I to była taka fala, która po prostu wyparła tych, którzy tu wcześniej mieszkali.
No wcześniej jeszcze był okres, powiedzmy sobie, tak zwanych wędrówek ludów, kiedy Goci, część z nich wraca z powrotem do Skandynawii z południa, część zostaje tam na południu gdzieś w rejonie Morza Czarnego.
A jest? Aha.
Wandalowie też się wycofują stąd, znamy ich potem z epizodów, pamięta pan, Wandalowie niszczą Rzym, potem są w Hiszpanii i tworzą swoje państwo w północnej Afryce, prawda?
No tak, tak.
Już gdzieś mówimy o V gdzieś wieku, czyli dalej już tu ich nie ma. Natomiast w tym okresie migracji, właśnie tych wielkich takich migracji, wędrówek ludów, tereny są środkowej Europy, w tym ziemie późniejszej Polski, są częściowo, można powiedzieć, nie opustoszałe, ale to osadnictwo jakoś się trochę porwało. Mamy tutaj świadectwa, że mniejsza wtedy jest produkcja roślin uprawnych, że następują duże przekształcenia również środowiska
A, czyli po prostu zarosła tutaj puszcza, wobec tego nie mogło być polan, bo nie mogło być pola.
naturalnego. Zarosło, zarosło. No więc właśnie, bo nie było pola. I w tym momencie wkraczają najpierw Słowianie, gdzieś powiedzmy druga połowa V, początek VI wieku, Awarowie to jest VII wiek, VI wiek na południu u nas, powiedzmy, z ich świadectwa są z VII, VIII wieku, ale Słowianie byli tymi, którzy są rozpoznawalni archeologicznie począwszy od wieku VI i VII na ziemiach polskich. Ale to jest jeszcze...
No nie, nie, przepraszam bardzo, panie profesorze, przecież są groby Awarów, jedno, o ile dobrze pamiętam, nawet w okolicach Krakowa zostało odkryte piękne wyposażenie, to był bardzo bogaty gród jakiegoś wodza.
Ale mówię, Awarzy u nas są w okresie późniejszym. Oni wcześniej występują na terenach dzisiejszej Słowacji, na południe od łuku Karpat.
Aha.
Tam gdzieś nad Cisą były ich główne siedziby od VI wieku, po połowie VI wieku. Natomiast u nas przed Awarami najpierw czytelni są Słowianie. Oni pozostawiają takie też punktowe po sobie ślady w postaci albo cmentarzysk, są to niewielkie właściwie cmentarzyska, właściwie pojedyncze groby znajdowane ciałopalne w garnkach tak zwanych typu praskiego, to są takie proste, niezdobione naczynia z takiej grubej roboty, albo osady, które były zakładane na cyplach podmokłych, w miejscach naturalnie obronnych i chałupy, które miały charakter półziemianek albo ziemianek, takie, które znamy jeszcze powiedzmy z okresu międzywojennego, u nas gdzieś tam na wschodzie, potem jako takie piwniczki się przechowały do przechowywania produktów rolnych. Otóż te półziemianki nieduże, mniej więcej 4 na 4 metry, to była cecha charakterystyczna budownictwa wczesnosłowiańskiego. I oni w różnych częściach naszego kraju są identyfikowani, ale też wyspowo. Nie tworzą większych jakichś skupisk, grodów nie budowali. I to ich wyróżnia właśnie też dla okresu między gdzieś tam końcem V, VI, VII wiek, mówiąc najogólniej. Dopiero potem są plemiona, są Awarowie wtedy czytelni też.
Czyli no, trochę mnie pan zmartwił. No, nie pochodzimy od Polan, wszystko jest troszeczkę inaczej. Inne ludy tutaj przychodziły, wycofywały się. No tutaj niezła mozaika musiała panować i no, jakoś ci Piastowie musieli sobie poradzić, bo pewnie jakieś resztki tych ludów zostały i trzeba było też zrobić tu jakiś, w cudzysłowie, porządek.
Tak, ale z Polanami jest sprawa cały czas do wyjaśnienia. Pamiętajmy o tym, że to od Polan wzięła się nazwa Polonia, Polania, Polska, prawda? Tylko jest pytanie, czy istniał lud o tej nazwie, czy była to pewna nazwa kulturowa o dawnej tradycji. Gdyż jak powiedziałem na początku, to nie tylko Chrobry rozpoznawany jest jako książę Polan, jako książę polański, ale mamy Polan w rejonie Kijowa, mieszkają Polanie, ale Polanie również występują z tego, co piszą językoznawcy w Macedonii w tym czasie, co by wskazywało, że chodzi bardziej o pewną nazwę kulturową. Polanie po raz pierwszy pojawiają się w źródłach pisanych odnośnie ziem polskich w końcu X wieku, ale nie w Polsce, tylko w klasztorach benedyktyńskich czeskich. Oni taką nazwą określają swoich sąsiadów od północy, czyli po naszej stronie Karpat, tych na ziemi krakowskiej. Stąd. To są z końca X wieku dokumenty, o których piszą mediewiści, gdzie ta nazwa Polanie występuje.
Panie profesorze, to wszystko jest fantastyczne.
No, sensacyjne. Szkoda, że tego nie uczymy się w szkole. Właśnie to by troszeczkę może poprawiło również zainteresowanie historią, zainteresowanie naszymi dziejami. Bardzo serdecznie dziękuję panu za tę fantastyczną rozmowę. No i liczę na to, że zechce się pan dać namówić na kolejne spotkanie i kolejne rozmowy o tych niezwykłych sprawach wiążących się ze świtem państwa polskiego. Przypominam jeszcze raz pana znakomitą książkę, którą właściwie każdy kulturalny człowiek, każdy kulturalny Polak powinien przeczytać. Bardzo panu dziękuję, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.